To był właśnie Mew, jak łapałem. Mew, dokładnie. O, skrzynka. Czy sobie pogramy, tak myślę, o właśnie moim pięknym. Okej, X D. Dobra, ym, tak, to był Mew, którego łapałem, czekajcie, bo ten. I pogram sobie duo na przykład. Tak myślę, w ogóle jak, czekajcie, jaki jest jego profil? Profil. Mhm. No dawaj łapie. O, dobra. Okej. To jest nasz nowy, znaczy taki typo, co gra z nami, no, no, no i fajnie, że jest gra z nami, bo znaczy ogólnie on jest taki dosyć słaby, widzicie, jak można zauważyć. <laughs> Kurde, i tylko teraz Mortisa. No fajnie, no fajnie, powiem szczerze, no fajnie. Mhm. No ładnie, pięknie, pin-, piknie, piknie. No chłopie, co ty robisz? No jakiś ciebie chodnik najgorszy, no. Pyk, pyryryryryk, pyk, pyryryk, pyk, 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 pyk. To się nie udało, pięknie, najlepiej, najgorzej. Mm. Na czat klub. Ile jest osób? No, pięćdziesiąt na. Halo. Przytul mnie, mamo. Dołączajcie, póki jest miejsce. pięćdziesiąt. O Boże. No, no. Tego to, to nie. Jak dziś. No, no, no. Dlatego, że nie będę pokazywał tego miłu, że mam mił, Boże, jakie cudowne, Boże, jak piękne, najładniej, najpiękniej, najśmierdniej. O Jezu, jak cudownie. O Jezu, zaraz mnie znowu zabije. To tak, to nie będę wam przecież dwudziestosiedmiominutowego, znaczy sekundowego filmiku pokazywał, nie? Dobra, chyba się... Poczekajcie. Mm. Mm.
Dobra, czekajcie. Żeby nie było tak przykro. Pa. Dobra, żeby mu nie było tak przykro. Okej. Możesz zobaczyć na odcinku. X D. Mhm. No to jest taki nasz chłop w ogóle taki. No nie jestem zły, nie jestem dobry jakiś. Jak widzicie, Rico na blisko, u niego to jest bardzo ogólnie fajna rzecz. O, Jezu, jak mało H P. Cyk, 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 ryk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Pyk. Na pyrkę tobie, chłopie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Ile kili w ogóle, kurde. Raz, dwa, trzy. Na easy, kurde. Dawaj, dawaj, chłopie, dawaj, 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 dawaj. Tylko nie, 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 gin. Dawaj, dawaj, dawaj. O, jak wjechał, no kurde. Ból. Tak się zachowuje ból, tak się zachowuje ból. Tralala. Naprawdę to nie podziałało. Tralala, la, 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 dojeżdżasz go. Dawaj, nie, nie dojechał go. Dawaj. O Boże, zapomniałem, że jestem na blisko. Pyk, grrr, grrr. P J P, P J P, P J P jak morda. Patrz. Pyk, pyryryryryry, nie wyszło. Super. Ale czekajcie, nabiję na ją ulta. Di, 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 di. Dobra. Fajnie. Dobra, Bartolo, pogram z tobą. Pogram z tobą, chłopie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Gram, gramy. Dawaj, dawaj. Czekaj, odbiorę sobie skrzyneczkę, nic ciekawego, jak zwykle w sumie. Czekajcie, ja sobie może zmienię na inną postać, o Boże. Penka, kurde, jak ostatnio pięknie, żebym penką tutaj porobił ich wszystkich. Widzę, żeś niedawno drobną Barleya. Uuu. Dobra, dawaj.
No. Dobra. Pogramy. Mm-hmm. Pyk, pyk. Pyk, pyk. No bierz! Jaki debil. Po prostu debil. Bierz to. Ja, no chłop ze wsi, no. Ja chłop ze wsi, no. Ja nie mogę, chłopie. Naucz się grać Bartororo. Bartororo. Dobra, dawaj gościa. Dobrze. Dobrze sobie radzisz. Tak, tak, dawaj, tak dalej. Dobra, teraz już się rozwalony chłop. Dawaj, dawaj, coś ty zrobił, chłop. Jaki chłop w ogóle, chłop ze wsi, normal. Easy pan Paweł, no. Pan Paweł, kurde. Gdzie bym mógł wcisnąć wieżyczkę, żeby nie zauważyli tutaj? Dobra, kurde. Tutaj. Holender. Pa, przekampię całą grę. Tra la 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 la. Przekampię całą grę. Tra la la la. Przekampię całą grę. Tra la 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 la. Tra la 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 la. To zły pomysł był. Bo wieżyczka dostaje. No, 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 no. No, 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 no. Chłop dostaje. Pan, on od robota dostaje. Czekajcie. Pyk, pyk, pyk. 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 No, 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 no. Za bardzo się z... Kurde, bo ja się chciałem pobawić, no, przepraszam. A ja się chciałem pobawić. Mhm. O, dobra.
Napiszcie, kto... Jakie jest wasze ulubione danie, dlatego, bo ja moje żeberka i dzisiaj jadłem żeberka i dlatego napiszcie, jakie jest wasze ulubione danie. Chłopie, czemu ty ciągle giniesz, no? To jest niewyjaśnione normalnie. Niewyjaśnione. Dostał. Dostał banie na mordę. Mm. Tu. No nie. Ja. Szkoda, że tu się nie da wyjść. Fajnie było, jakby tu się dało wyjść. No nie, no i tak, już pamka. No chłopie, co ty robisz, tak? Ty chcesz ginąć chyba szybko. Idziemy tam tą pamkę rozwalić. Czekajcie, bo robot ich zagonił ogólnie. Pyk, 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 pyk. Boże, jak ja głupio zrobiłem. Dobrze, yy, papatki.